Dobra. Dzięki, Aro. Ta, wbiję. Zaraz. Dobra, jem.
Siema, pozdrowisz mnie grubego i Batkensa? A i jeszcze Kamila z piwnicy.
Dzięki, Infusek, za dęciaka. A nie, za wspieranie poziomu pierwszego. Jem, dla ciebie. O, u, fu.
Siema Dejvid, mam wyzwanie, napisz do mnie na ikhajti podkreślenie spód, przyjmujesz wyzwanie?
O fu! Nie mam wody! Woda mi się... Fu! Nie no, tu nie mam...
Siema Dawidku, pozdrow Szymka, który kreci sobie pejsy na jajcach.
O fu! Widzowie! <coughs> Wyplułem to. Fu! Nie polecam cynamonu, niedobre to jest bardzo. Dobra, koniec tego, idę sobie wypłukać twarz. Tyle wody miałem na resztkach, tyle, bo wypiłem przed streamem, nie pomyślałem, że się przyda. Z W.
Pozdro Davidek i pozdrawiam Kanciaka i Nunu X D.
Dzięki Nexmi, pozdro!